Zostało pięć godzin do gali, a co jest po gali? Oczywiście afterek, a na afterku trzeba ładnie pachnieć. Dlatego mamy tutaj perfumki od pherostrong, nowy zapach Fame, wersja męska i damska. Zerknijmy na wersję męską. Na pewno dupeczki będą leciały. Zerknijmy może jeszcze na wersję damską. Zapach Fame musi być dobry. Oczywiście. Wersja damska, jaka piękna, różowa. Mm, taki słodziusi wam powiem. Oczywiście bym się tym nie psiknął, ale jakby dupeczka była tym popsikana, no to... <laughs> Co prawda nie powiem wam, jak skuteczne są perfumy damskie, bo nie miałem możliwości tego sprawdzić, ale powiem wam, że ich zapach jest naprawdę bardzo słodki i przyjemny i ich skuteczność musicie, drogie panie, sprawdzić same. Że zapaszki bardzo przyjemne, warto kupić, a na kod wiewiór dwadzieścia macie dwadzieścia procent zniżki.